Ja pierdolę.
Teraz jest dobrze.
Pokaż się.
A kur... Elegancko.
To jak Zorro. Ja pierdzielę. Dwa Odesy.
Robię co chcą.
Siema, Niuniuś!
Dwa Odesy, nie dam rady dzisiaj.
Nasz!
Siema.
Zimna jeszcze piję, bo później będzie gorąco.
Dobra, elegancko.
Dajcie.
Voila!
Ty?
Źle pojechałeś.
Czemu nie chciałeś tam jechać?
No bo tędy bliżej jest tutaj.
A ja myślałem, że jedziemy na tam.
Nie, tu robimy robotę. Tam żeśmy przejeżdżali.
Dobra, poczekaj, to ja pierwszy.
Pierwszy?
W adidaskach!
No dobra, panowie, to nie róbmy sobie teraz żartów. Czy wy naprawdę macie chęć tutaj kurwa wjechać?
No a jak? Czekaj, wyłączę sobie muzykę. My tu zaraz będziemy wjeżdżać.
A później tam, tak?
Nie, myślę, że chyba tu będziemy robić robotę. Jak myślisz, damy radę?
Tu nie wiem, czy damy.
No ale tu, te pierwsze, zobaczymy. Tą w lewo.
Tu to może głęboko na środku, nie? Mogłem wodery założyć.
Mówiłem ci, że będziemy dotąd dzisiaj. No to, żeśmy przejeżdżali wszystko, widzisz, to wszystko to są takie moje ślady w poprzek, nie?
No ja wiem, ty to przejedziesz, ja to już na tych zajebiesz.
A ja chcę tu. Dzisiaj. Bo jeszcze tego żeśmy nie robili. Jak myślisz, dobry pomysł?
Przecież tam jest kurwa po kolana.
Ty? Oni później tu po tobie jeździli sobie.
Dobry pomysł? Tak, jak już to wyorane było, to przelatywali człowieku jak kurwa po asfalcie.
Ale mięsko.
No. <laughs> Pojedzie dzisiaj do domu, już wyłączy telefon, pierdolę, nie będę z nim jeździł.
Ty słyszysz? Co? A można do faktury cofnąć?
Nie.
Zobacz, jak wyglądamy teraz, a zobacz, jak będziemy wyglądać za 3 minuty.
Znaczy wiesz co? Nie no, ja wszystko rozumiem, nie? Błotko ten, ale no nie sadawka, nie?
To było dobrze to było.
Słuchaj, jest ryzyko, jest zabawa.
Ale tu to może być chujnia. Albo zaraz tu jest kalka.
Bo ja, to jest ostatni wyjazd dzisiaj. Ja już zmieniam opony, już tu nie przyjeżdżam. Dopiero na jesień zmieniamy opony i dopiero będziemy jeździć tam po kraszewach.
Czyli co, takie na raz, tak?
To jest tylko na dzisiejszy wyjazd jeszcze zostawiam. Słuchaj, tu się nie ma co zastanawiać, chłopaki, to trzeba zapierdalać.
Na razie to...
<laughs>
Zapierdala!
Nie?
Tu będzie głęboko też, nie?
Nie, nie powinno być, zaraz zobaczymy.
Krzyś, na stagach ty!
Nie poszedłby.
Ona cały czas!
No. Dawaj, próbuj. Dobra, też teraz. I sprawdziłby 650, ale gdzieś tylko tam boczkiem, boczkiem, bo tutaj to na pewno będzie się.
Bokiem jak kurwa to.
No. Ale jeszcze się ją sprawdzi. Można?
Pierdala się, od razu przeskakuje, co?
No. Kruciaczek to jest, wiesz. Jest moc, to ma co robić, co?
Nie po bułki do sklepu.
No dawaj tu spróbujemy, Mateusz.
Słyszysz? Ciekawe, jak on będzie na tych robił, tych oporach.
Znaczy na twoich.
Znaczy na tych wintangach, nie?
Na CST-kach.
No, zobaczymy.
Ja idę tam, wejdę, chyba zobaczę. Idziemy, sprawdzimy grunt. Ale tu powinno się udać. To takie bajorko to. O kurde. Dobra, nie jest źle. Kurde.
Do kolana!
No.
Do kolana jest.
Jak?
Do kolana jest.
A tam dalej też?
No do połowy byłem. Na pełnej.
Na pełnej chuj, tam jest, wiem, że tam jest dół, nie?
Tu jest ten dół, w drugich kolejnach. Tu było płycej. Dobra.
Już chuja.
Nie rozpędził się, no. Ja już podjeżdżam. On da radę, wyjdzie.
Wyjdzie? Czy włazi mu to wypchnąć?
Podjechać? Podjechać?
Czy włazi mu to wypchnąć?
Co?
Czy włazi mu to wypchnąć?
Nie, może wyjdzie.
Misiu, zobacz jakie błoto.
O to w tym chodzi w sporcie. Dobra, podjadę.
O!
<laughs> Ja pierdolę.
Teraz jest dobrze.
Pokaż się.
A kur... Elegancko.
O, jak Zorro, ty.
Ryj mi zajebało. Co?
O jest.
O. Ale wyszedł sam. Teraz dawaj, bo...
O. Dobre.
Mateusz, tu zrób zdjęcie.
Czekaj, ja ci zrobię zdjęcie, jak chcesz, chodź.
Kurwa, i to tak się topimy, a nie. Idę się kurwa tam rzucę, to na 30.
Pokaż się, chodź. Czekaj.
Kurwa, cały się wykopałem w błocie, no.
Czekaj. <laughs> Ja to widziałem, jak gdzieś kurwa poszedł.
No nie, bo nie zdążyłem, bo mi wyrwało go, nie?
Chodź do Odessa.
Co?
Do Odessa chodź, to zdjęcie ci zrobię przykładzie.
Elegancko. No to może na błotnik pójdziesz, nie?
Ja pierdolę, zobacz.
Co?
Ja tam przejeżdżam.
To jest woda.
Ja pierdolę.
Ja z tamtej z prawej strony taki dołek, kurwa, delikatny.
No, ja widziałem się, aż położył się.
Zjebał się od razu! Zjebał się od razu wodą.
Lecimy?
Co?
Lecimy?
Gdzie teraz też?
Nie, no tu jeszcze. A tam pojedziemy też jak chcesz.
Bądź te.
Mateusz, chodź na chwilę.
Zaryte na końcu.
No wyryte, wyryte trochę.
Zobacz, jakie kolejny.
No. <laughs> Próbujesz?
Tak, już zawracam, tylko niech mi ręce
I tym samym śladem będzie szedł, czy będziesz ciągnął go po tym samym już trzeba, tak?
Tym samym. Tym samym, no. Jeszcze tu spróbuję, tak po przekątnej tu.
A co pierdolę.
Zobaczymy. Tam będzie problem ze zrobieniem, ale tutaj jeszcze jest trochę tam za głęboko jest, bo jak tyle wchodzisz i wpadasz, no to wiesz, kład jeszcze jest cięższy, to nie ma szans.
Ten tutaj na środku, nie? To już jest... Nie ma szans.
Jakiś lekkim kanamikiem czy czymś, to myślę, że na pewno by się udało, ale wiesz, ta jest krowa, 500 kilo prawie, nie? Błotko niezłe. Nie! Dawaj na szarpaka!
Jeszcze raz. Dobra.
Kurwa, spalone drzewo.
<laughs> Ja pierdolę.
Ale kurwy, co nie?
<laughs>
No dawaj.
Człowieku. A żeś mnie obskurował?
Jeszcze raz.
Nasypałeś?
Nie no, bo tu wiesz, ja na twardym stałem.
Wiem, wiem, dobrze jest. Stanie. Pójdzie. Pójdzie, pójdzie, pójdzie. O!
Tutaj kurwa tak.
Zawiesił się kurwa na tym. Stop, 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 stop. W prawo skręć.
Czekaj.
W prawo, w prawo. Mocno w prawo. Dobra, przejdziesz. Dawaj. Dobra, jedziemy tam dalej. Te błota to są ostatni raz. Na razie.
Jeszcze raz.
Ostatni raz te błota.
To tak.
Już nie będziemy przyjeżdżać tutaj.
To co przyjeźdź.
Zaliczone.
Jeszcze jutro może zrać.
<laughs> Zaliczone. Jedziemy tam na te drugie? Dawaj, nie stygniemy, lecimy.
To sztywnieje.
Ja pierdzielę, no jak żółwia ninja, ty.
Kurwa, pan.
<laughs> To co, próbujemy tam?
No możemy spróbować, no.
Nie no, jak jesteśmy, to trzeba spróbować. I to mówię, to takie ostatnie brudzenie na razie.
Słuchaj, albo się uda, albo nie.
Albo się uda, albo nie, o to chodzi. Ja pierwszy?
Co?
Ja pierwszy, czy ty pierwszy?
Jak chcesz. Bez znaczenia dla mnie.
Kurwa, w tym samym miejscu, no. Dobra, nie ma co kopać.
Kurwa, staniem zaraz we dwóch. Ja pierdzie. Tak się bawią duzi chłopcy. No i to jest właśnie ta kolejna pieprzona. To ja nie mam po co...
Tu musi być w tym miejscu dół, nie?
Tym, ja nie mam po co wjeżdżać. Osio.
Tak mi się podoba ten kruciaczek. Wychodzę. Chodź, chodź, chodź.
No, idzie z nim jak z psem na spacer.
Wjeżdżasz?
Dawaj!
Z tej sobie wjadę, wiesz?
Ja pierdolę, chlupie. Która jest godzina?
18:48 akurat.
Jechać czy jedziemy się myć?
No to jak chcesz, to jedziemy się myć.
To może nie jechać, bo to i tak już nie da nic.
No tak. To nic nie da, to nie da nic. <laughs>